Zadanie trzecie. W dwustu centymetrach sześciennych etanolu o gęstości jeden i osiem dziesiątych grama na centymetr sześcienny rozpuszczono czterdzieści gramów dobrze rozpuszczalnej w alkoholu substancji stałej. Oblicz stężenie procentowe tego roztworu. Mamy szukane stężenie procentowe, czyli znowu piszemy pierwszą część proporcji, że w stu gramach roztworu my nie wiemy, ile mamy gramów substancji. Substancji nie wiemy, jaka to jest, więc piszemy po prostu substancji. I teraz patrzymy, że tutaj tym rozpuszczalnikiem będzie etanol i mamy podane dla etanolu jego objętość i gęstość. A tutaj z proporcji widać, że będziemy potrzebowali, jaka jest masa roztworu, żeby tutaj pod spodem wpisać. Dlatego będzie nam potrzebna masa rozpuszczalnika, więc korzystając ze wzoru na gęstość, to jest masa przez objętość, obliczamy masę etanolu, mnożąc gęstość razy objętość, te jednostki się zgadzają, więc nic nie musimy zamieniać i wychodzi nam, że masa tego etanolu to będzie trzysta sześćdziesiąt gramów. Stąd dodając do masy rozpuszczalnika jeszcze masę substancji, czyli do trzystu sześćdziesięciu jak dodam czterdzieści, to będę miała czterysta gramów masy roztworu. No i teraz pod spodem wpisuję sobie dane z treści zadania, że wiem, że tego roztworu naszego mamy czterysta gramów i w nim tej substancji znajduje się czterdzieści gramów. No i z tego jak wyciągnę x, to wychodzi mi dziesięć procent. Też tutaj widać, że jak mamy cztery razy mniej roztworu, no to będzie też cztery razy mniej substancji, więc dziesięć gramów w stu gramach roztworu, czyli dziesięcioprocentowy będzie to roztwór. Zadanie czwarte. Oblicz, ile moli wodorotlenku sodu potrzeba do przygotowania dwustu gramów roztworu o stężeniu dziesięć procent. No to mamy stężenie procentowe roztworu, to wtedy piszę pierwszą część proporcji, że w stu gramach roztworu ja wiem, ile mam gramów substancji, czyli mam dziesięć gramów, wiem, jaka to jest substancja, więc nie piszę substancji, tylko piszę sobie N A O H. No i teraz mam tutaj dwieście gramów roztworu, a nie sto. Stąd będę miała podwójną ilość substancji, tak? Skoro podwójnej ilość roztworu, będę mieć dwa razy więcej tego N A O H, czyli dwadzieścia gramów. Ale tutaj się pytają nie ile gramów ja wodorotlenku sodu mam w tym roztworze, tylko ile moli. Więc teraz tą ilość, mol, ilość gramów muszę zamienić na mole, więc sobie przypominam masę molową N A O H, że to będzie czterdzieści gramów, więc skoro jeden mol N A O H to jest czterdzieści gramów, a ja mam połowę z tego, no to to będzie pół mola N A O H. Tutaj przypominam, są to proste zadania, mniej więcej na poziomie szkoły podstawowej, troszkę trudniejsze, zwłaszcza ostatnie są troszeczkę takie bardziej odbiegające. No tutaj też odbiega to zadanie czwarte, no pod tym kątem, że tutaj są po prostu mole. Trudniejsze zadania, które są już typowo pod kątem szkoły średniej, to będą następne już po przerobieniu stężenia molowego, będzie to mieszanie stężeń i wtedy jest metoda krzyża, to są takie trudniejsze, więc to przypominam, że możecie sami spróbować zrobić i sobie tylko sprawdzić odpowiedź, bo to są proste zadania, które myślę, że powinniście dać sobie z nimi radę.